Cześć, z tej strony Dziku z Ojców Nerdów. Dzisiaj opowiem Ci o Kapitanie Ameryka. A ściślej mówiąc o komiksie, który ostatnio wydał Egmont i który jest bardzo kontrowersyjny. Kapitan Ameryka, ikona polskiej, ikona amerykańskiej, widzicie. Tak mi się zakorzenił w głowie, że prawie jako polskiego bohatera go postrzegam. Swoją drogą polski orzeł chyba nawiązuje do Kapitana Ameryki. W każdym razie ikona. Ikona stworzona w latach 40., która przeżywała burzliwe przygody z różnej maści bohaterami. Kapitan Ameryka, uosobienie amerykańskości, uosobienie patriotyzmu, tego, że damy radę, że kiedy wszyscy tracą wiarę, Kapitan Ameryka ciągle wierzy w słuszność swojej sprawy. Jest to bohater trochę odrestaurowany w ostatnich czasach, dzięki właściwie MCU. Stąd komiksy nabrały nowych rumieńców, ale także dzięki ofensywie wydawniczej Egmontu. Ja w swoich rękach dzierżę komiks pod tytułem Kapitan Ameryka, który IGN.com określa jako jeden z najbardziej intrygujących rozdziałów drugiej historii tego bohatera. Jaki jest wstęp? Ano taki. Od czasu II wojny światowej Steve Rogers symbolizuje amerykańskie ideały, tak jak powiedziałem. Niedawno odzyskał siłę i młodość i wszyscy liczą na to, że przywróci ład w świecie, w którym po upadku więzienia Pleasant Hill znów panoszą się arcyłotrowie, a faszystowska organizacja Hydra błyskawicznie rośnie w siłę. Kapitan Ameryka ma jednak własne plany i zrealizuje je, choćby miał iść po trupach. Czy ten genialny strateg, z którego zdaniem liczą się najważniejsi politycy, wciąż jest szlachetnym bohaterem? Za jakiego wszyscy go uważają? Czy służy teraz mrocznej sile? I już zdradzam Wam, nie spoilując, to, że komiks jest mocno kontrowersyjny. Autorem jest Nick Spencer, który między innymi pracował nad Iron Manem 2.0, a rysują go Javier Pina i Javier Saiz. Javier Saiz, pamiętam go właśnie z Pleasant Hill, który też Wam polecam. Bardzo ciekawy komiks o więzieniu stworzonym przez Kostkę Kobik, która właśnie sprawiła, że Kapitan Ameryka odzyskał swoje siły witalne. Komiks jest mocno kontrowersyjny. No w połowie jest opad szczęki. Jest opad szczęki. Zdarzają się też kwestie poprawne politycznie, choćby kwestie poprawności homoseksualnej. Nie do końca mi to pasuje.
Bo chciałbym, żeby sztuka komiksowa była wolna od wszelkich ideologii, po prostu cieszyła nas rysunkiem i ciekawą treścią, niekoniecznie polityczną. Komiks jest, tak jak powiedziałem, ciekawy. On toczy się w tle drugiej wojny domowej, która rozgorzała pomiędzy Kapitan Marvel a Tony Starkiem, więc Civil War 1 nie wystarczyło. A skoro jest Kapitan Ameryka, to musi być i Red Skull. Red Skull zupgrade'owany z umysłem Charlesa Xaviera. I tutaj jest w jednym panelu taka scena dość wymowna, która dobitnie świadczy o tym, że jest to komiks raczej plus 18. Także serdecznie polecam, bo mamy tu też kwestię Ulyssesa, z racji którego wybuchła druga wojna domowa pomiędzy Kapitan Marvel a Tony Starkiem. No a chodzi o przewidywanie przyszłości. W ogóle można powiedzieć, że origin Kapitana Ameryki jest pokazany jeszcze głębiej, bo wszyscy wiemy, skąd wziął się Kapitan Ameryka. Steve Rogers, chuderlawy chłopak, który bardzo pragnął bronić kraju, walczyć w czasie drugiej wojny światowej, dzień w dzień próbował się dostać do wojska, ale z komisji wojskowej został odsyłany z racji tego, że no, był kiepskiego zdrowia, kiepskiej konstrukcji. No ale w końcu jego upór, jego zaangażowanie zostało zauważone i został zaproszony do programu Super Żołnierz. Ale jak do tego doszło, to pokazuje w inny sposób właśnie komiks Steve Rogers, Kapitan Ameryka. Powiem wam, że Hydra dużo głębiej sięga, dużo wcześniej sięga, może tak. I to, że została skoligacona we wcześniejszych komiksach razem z nazizmem, razem z Hitlerem, to można powiedzieć, że w ujęciu tego komiksu jest troszkę krzywdzące dla Hydry, jakkolwiek by to nie brzmiało, tak? Wiem, że jest to dość kontrowersyjna teza. W każdym razie dużo głębsze przesłanki ma Hydra, dużo bardziej jest skomplikowaną organizacją w ujęciu właśnie komiksu wydanego przez Egmont w Polsce. I co nie znaczy, że nie pojawiają się ikoniczne postacie. No, wspomniany Red Skull, ale i pojawia się Baron Zemo, którego rola jest bardzo, bardzo ciekawa. Tutaj nie zdradzę wam, w jakim ujęciu jest przedstawiony, bo to było arcy, arcy ciekawe, więc ja jestem zachwycony. Tutaj mała kwestia.
Jest taki kraj, ostoja dla oprawców, gdzie szeryfem jest Taskmaster. Jak Taskmaster zaczyna podejrzewać podwójną osobowość Kapitana Ameryki, a właściwie może tą prawdziwą, więc ciężko powiedzieć. Ja do końca po lekturze tego komiksu nie jestem w stanie powiedzieć, czy jest to poza Kapitana Ameryki, ponieważ on jednocześnie sprzyja Hydrze, a z drugiej strony ma swój pomysł na poprawienie świata, więc jest tu dużo kontrowersji, jest gdzieś ten duch nazizmu, tej hydry faszystowskiej gdzieś się odnosi, ale jednocześnie jest ujęcie bardzo nowoczesne, bo mamy kwestie terrorystyczne pokazane w zabarwieniu współczesnym. Stety, niestety. Pokazane są motywacje hydry, jak ona potrafi rekrutować na modłę tych czasów ludzi do swojej organizacji, czyli ludzi wykolejonych społecznie, ludzi psychicznie potłuczonych, ludzi, którzy nie widzą sensu i nadziei w normalnym życiu, gdzie nie potrafią sobie znaleźć miejsca, pracy, rodziny. Fajnie kontrastuje młody Steve Rogers z Sharon Carter, która wypomina mu nawet w jednej scenie, że następnym razem jak będzie prosił kostkę kosmiczną o odmłodzenie, żeby pamiętał o swojej partnerce. Sharon Carter tutaj pojawia się w kontekście S.H.I.E.L.D. S.H.I.E.L.D., organizacji, która sprawuje pieczę nad całym światem. Oczywiście wywodzi się z USA. Dyrektorem jest w tej chwili Maria Hill, która ma zostać odsunięta od władzy. Tutaj też bardzo są ciekawe jej motywacje. Oczywiście bezpieczeństwo świata jest najważniejsze, ale Maria Hill gra jak prawdziwa pokerzystka. Stając przed Trybunałem Stanu, zamiast się kajać, bronić, przechodzi do kontrofensywy. Bardzo ciekawe sceny. Sharon Carter jest namaszczona na jej następczynię, ale nie zostaje tą dyrektorką. Graficznie komiks jest świetnie narysowany. Zresztą no, to jest ta kreska z Pleasant Hill, o której wspominałem we wstępie audycji. Bardzo serdecznie Wam polecam ten komiks Nowa Tarcza Kapitana Ameryki. Zresztą obejrzyjcie sobie galerię zdjęć pod tym podcastem. To dajcie w komentarzach znać, co o tym myślicie. Tarcza z pozoru, jeśli patrzymy na okładkę, wydaje się archaiczna, ale mam wrażenie, przeglądając panele w komiksie, że inspiracją mogło być Infinity War w wykonaniu MCU, gdzie Dwie tarcze były. A tutaj jest bardzo fajny zabieg zastosowany i kilka patentów dodanych do tarczy, gdzie jest ona na wyższy poziom wyniesiona. No niestety też w wielu drastycznych scenach. Kapitan Ameryka jawi się jako taki Superman Marvela, jeśli chodzi oczywiście o motywację, jeśli chodzi o podejście do świata, o postępowanie z wrogami, z przeciwnikami, a w tym komiksie jest on brutalny, drastyczny i posuwa się do tego najgorszego ostatniego kroku. Co nie znaczy, że komiks nie jest utrzymany w dobrym tonie. Komiks trzyma naprawdę jak dobry thriller. Przywodzi na myśl dobre jakieś, może nie kryminały, ale takie sensacyjne powieści, bo ten cliffhanger, który następuje w pierwszej połowie książki, komiksu, no nie do końca rozwiązuje sytuację w drugiej połowie. No i z przyjemnością czekam na drugi tom tej historii. Także bardzo serdecznie dziękuję za to, że Egmont pozwolił mi wyruszyć w tak inną podróż z Kapitanem Ameryką i nie wiem, co o tym myśleć. Na pewno to nie jest dla dzieci. Czy to jest odpowiednie dla dzieci? No nie, zdecydowanie nie. To jest 18+. Tu jest dużo treści kontrowersyjnych, jest brutalność. Jest nawet taki ton odnośnie Hydry, gdzie czasami można zrozumieć ich motywację. Więc komiks spełnia swoją powinność, jeśli chodzi o atrakcyjność, jeśli chodzi o przyciągnięcie czytelnika. Naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony, że mogłem doświadczyć lektury tej pozycji. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję Egmontowi za zaufanie i obdzielenie nerdads.pl egzemplarzem recenzenckim. Naprawdę warte, warte polecenia. Cena rozsądna, bo 69 zł cena wyjściowa, ale na pewno Egmont na swojej stronie ma różne świetne promocje. Bardzo serdecznie polecam jeszcze raz i słuchajcie, do następnego odcinka. Żegnam Was serdecznie i zostawiam Was z pytaniem, jak myślicie, czy Kapitan Ameryka rzeczywiście jest agentem Hydry? Trzymajcie się, do miłego, cześć!